Witam na odcinku z C S G O Skinsa. Klasycznie z komentarzy wylosujemy sobie jakiegoś agenta, więc mam nadzieję, że trochę ich tutaj będzie. Kodzik FISTASZJO, prawy górny róg, klikacie plusik. Może macie dwa złote dziesięć groszy na samym starcie dla nowych użytkowników oraz oczywiście dziesięć procent do doładowania na stronie dla pełnoletnich. Sprawdzamy rozdawanie prezentów. No, napierdalacie. Widzę cały czas napierdalacie. No kurwa, naprawdę to z tego, co ja dostałem info. Strona losuje losowo. Kiedy to wylosuje? Chuj go wi. U jednych widziałem, że nawet skin kurwa potrafi wisieć przez cztery miesiące. Także mam nadzieję, że to się szybko rozlosuje. Słyszałem tak, że dzisiaj jest darmowy daily case do odebrania, więc go kurwa oczywiście odbieramy. I mamy zajebisty skinek za dwadzieścia jeden groszy, jak strzelę, to jest czutka. Jest czutka i od razu idziemy na bitewkę. Nie będziemy się tu szczypać i orgać. Patent na zarobek, tak? Więc moim patentem na zarobek jest tako pięć akaczy, bo to, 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 to jest dobre, to jest po prostu dobre. M cztery podrożały jak już po prostu nie wiem co i wiecie co, to były A W P-ki. I tak samo A W P-ki razy pięć, pięć, pięć stówek, yy, na czterech klasyczek, utwórz bitwę i zobaczymy. Dzisiaj w końcu może będzie odkutka, a jak nie, no to przynajmniej będzie zabawa, bo pamiętajmy, to jest tylko i wyłącznie zabawa, tak. Przepierdalanie skinów to jest <laughs> zabawa, kurwa. Więc, y, mam nadzieję, że będzie fajnie. Na szesnastą idę na siłeczkę. E, dzisiaj robię bareczki, kl-, e, bicepsik, mm, i jeszcze tricepsik dopierdolimy troszeczkę, żeby tak, y, lekko wyjść spompowanym, spuchniętym, niczym psz-, niczym, e, jakbyś szedł do lasu i by cię pszczoły pokąsiły. E, to tak właśnie lubię być spuchniętym. Kreatynkę załaduję. E, za przedtreningowo jeszcze dwie, trzy miareczki P W R K. E, I oczywiście do wody na trening daję, e, miarkę karbo, tam około czterdzieści gramów, pięć gramów E A, e, i pięć gramów glutaminy i pięć gramów kreatyny. Taki miks sobie robię i walę właśnie to na trening. Mi wchodzi, jakby ten zestawik zawsze walę przedtreningowo. Jak, y, prawda, nie mam, mam dzień nietreningowy, to walę kreatynę po śniadaniu bezpośrednio, jest wtedy zajebiście. E, jeśli, no i mówiłem, tysiaczek do przodu, e, no to teraz może z kolei byśmy jakiegoś underka trzepnęli. E, jeśli chodzi o treningi, to ja teraz walę sobie cztery razy w tygodniu, ale czy to jest na pełnej, nie powiedziałbym. Tak po prostu klasycznie bym powiedział, że lecę. Bardziej zapobiegawczo, zachowawczo. Y, tak po prostu, żeby się rozruszać i bez takiego, wiecie, ciśnienia na bani, że kurwa coś muszę, co nie? Ja nic nie muszę, pamiętajcie. Ja tylko i wyłącznie kurwa mogę. Yy, także, czy zrobię formę na lato? Prawdopodobnie tak, ale c-, no kurwa zobaczymy, no mi się na razie podoba tak jak jest.
Oj, kurwa, ciężka będzie ta forma na lato, bo to sam trening to jest jeden wielki chuj, wam powiem. Trenowanie to jest jeden wielki chuj, ja to zawsze każdemu powtarzam. Najgorsze, co może być, to jest te pierdolone jedzenie, bo tak, budzisz się rano, wiesz, że musisz zjeść. Mija, kurwa, trzydzieści minut, znowu, kurwa, musisz coś opierdolić. Minie dwie godziny, opierdalasz. Idziesz na trening, wracasz, opierdalasz. Minie półtorej godziny, opierdalasz. Następny dzień to samo. Ja już, kurwa, psychicznie to jesteś wyjebany po całym miesiącu. Ja najwięcej ile dietę trzymałem, tak to pamiętam, kurwa, chyba z dziewięć miesięcy. Tak kurwa rygor w chuj, że kurczak, ryż, ogórek kiszony, rano jajka, płatki owsiane i elo. I tysiąc sześćset mamy na plusie. Błagam, kurwa, zostań już na tym, nie róbcie mi kurwa tego. Gajlek jeszcze za stówkę. Za cztery, kurwa, dzisiaj zajebało. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, byśmy tylko tego nie stracili. Eee... Oj, i z kluczowych informacji, które posiadam, wynika to, że dzisiaj będziemy na proficie i punkty sobie byśmy rozmienili, ale to zaraz. Ale to zaraz. Tu i czy mamy jakiegoś agenta? Mamy jeszcze, no ale to dziesięć tych to się nie opłaca na dwie osoby tego robić. A otwórzmy se trzy takie. Zresztą ja wiem, że to jest sześć stów, ale kurwa ile kos przeleciało. No i mamy M K, M K jest spoko, Famas taki bardzo średni, ale M K nam tak naprawdę wszystko zwróciła. Yy, dobra, to sobie mogę sprzedać i wiecie co? Nikt tutaj bitewek nie robi takich droższych. Widzę, że tutaj dzisiaj bez pieniążków, kurwa, k-, k-, ludzie zostali, ale wiecie co, jesterek, takie, takie dwa jesterki, kurwa, byśmy zapierdolili sobie na underku, co wy na to? Co wy na to? O, i mamy jakiś bygot, niektórzy to mają takie dziwne niki, w sensie, <clears throat> każdy, jakby nigdy nie widziałem typa, co ma dwóch typów, co mają ten sam nick, nie? Zazwyczaj, o kurwa. Zazwyczaj yy, ja mam na przykład, nie wiem, Andrew, co nie? Ale na, no bo tak kurwa ode mnie, nie? O kurwa, przejebaliśmy. Znaczy wygraliśmy, nie no, wygraliśmy, no ale to kurwa takie grosze, no lipa. O kurwa, za trzy koła. No ale to też taka nieopłacalna bitwa w chuj. To ja bym w ogóle jej tak naprawdę nie robił. Jeszcze raz. E, zróbmy sobie w takim razie Anderka, bo coś takie dziwne przeczucie mam na tego Anderka. Co to już nie ma tych procentówek? Wycofali, ale kurwa, no to niemiło. E, dobra, to zrobimy tak. E, z tych droższych polecimy, bo skoro, e, skoro tak, to dlaczego by nie? I tu polecimy sobie Anderka, chyba że klasyczkiem polecieć. Nie no, polecimy Anderka. Ripdite'a, Huntsmana i to jest taki, ja to robię zawsze na tak zwaną czutkę e, stulecia i pokażę wam tak i jak chcę sobie coś fajnego naprawdę odrobić, dograć, ugrać, to sobie robię te zwykłe skrzynki i no i po prostu czaję się na kosę, nie? No tylko i wyłącznie czaję się na kosę. O dobra, ja sobie tu dam bota. Zobaczę, czy mi jakiś tutaj ziut wejdzie, ale pewnie nie wejdzie. Ale sobie zobaczymy.
Też takich długich odcinków już, kurczę, jak poprzedni chyba z dwadzieścia minut, kurwa, kręciłem. No ale było, była ku temu okazja, no bo było w chuj, w chuj profitu, w chuj balansu. No, aj kurwa, było blisko i właśnie na to polujemy, na to polujemy, żeby drużyna przeciwna pierdolnęła. I to jest taki mój, mówię, patent leciuteńki na zarobeczek, no bo tu tak naprawdę, no, zawsze jest jakaś szansa, że coś pierdolnie za trzydzieści kapci, na przykład za pięć dych. No jest szansa, za trzysta siedemdziesiąt siedem koła, no kurwa, ziutek. Jeszcze ziutek do mnie napisał. No to finalnie, kurwa, taki syf by wam leciał. Na ile? Na, no na wchód, na nie wiem, na pięćdziesiąt skrzynek po jedna, jeden ten, jeszcze Battle Skirt by wam poleciał i tak naprawdę tyle. Więc to jest właśnie otwieranie skrzynek w C S ie. Totalnie, totalnie, ale to totalnie nieopłacalne jest otwieranie skrzynek w zwykłym C S ie. No to, to, to się mija. O kurwa, to może być warte. Ale sp-, o kurwa, a nie, dobra, git. Tak. O i pa, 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 pa. Jest kurwa! Jest kurwa! Mamy i to bloka od razu robię. Jest kurwa! W końcu! W końcu się udało! Biorę to w chuj! Biorę to w chuj! Jeszcze sobie wymienimy punkty, moment. five, four, four, three, three. Zapłacimy. No może być, spoko. I wiecie co, kurwa? Zróbmy sobie, bo ja dawno tak nie otwierałem. Po prostu trzy takie. Może akurat dzisiaj. Nie, nie dzisiaj. Nie dzisiaj. Bo ten Eye of Horus, ty-, tych pamiątek też dużo otwierałem. Tak do trzech koła możemy zjechać sobie, tak żeby było, wiecie, kurwa. A wiecie co, nie będę zjeżdżał więcej. Po prostu to leci for me i będzie spoko. I to sobie zostawiam. Mamy w końcu profit, także jest zajebiście. Dziękuję bardzo za ten odcinek, komentarzyk, następny odcinek losujemy skinka. A ja się z wami żegnam. Bye bye.